Upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. Uh, upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. Upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. Uh, upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. The business packed that side. My body tryna go for a ride. I put vet mask right on her thighs. I put the mask on cause I be fried. All red, I stay with the fives. All red, we pull up in five. All red, somebody died. All red, I pull up and drive. We done pushed out with no shit. Shit like Maddie.
Fajne, to jest fajna nuta, ale ja się tym nie podniecam jakoś nie wiadomo jak. Pomimo, że jestem kurwa fanem Cartiego, to stary, ten numer jest spoko, ale dla mnie na przykład brzmi za bardzo jak Future, nie?
You can get bleached. I used to ride balance, then I got rich. This is a thought, she can't be my bitch. Yeah. This is a thought, she can't be my bitch. Yeah.
Carti, snippet, podnieć się snippetem, kurwa, kurwo. To daj mi linka do tego snippetu, tylko nie na Instagramie, tylko daj mi na YouTubie, to go, bo ja nie widziałem snippetu.
I come to your spot, we spread that bitch. I come to your spot, we spread that bitch. I come to your spot and I take that shit. Hold up. Uh, I got the drop, we lay that bitch. Hold up. Hold up. Get a stolen vehicle, drag that bitch. Hold up. Pushing your black on we spread. Uh, pushing your black on we spread. Uh, somebody send them a prayer. Somebody send them some prayers. I got some shit going crazy.
Ale w ogóle ten numer jest stary, nie? Kiedy on go snippetował? O, w sumie też pierdolę o starych numerach, wypuszczając A K czterdzieści siedem B T W, więc o czym my kurwa mówimy?
I need a whole nother level. I'm on a whole nother level. I'm a different type player. I'm a different type player. I'm a credit player. Shot it, not gun.
Nie będę się, nie będę się odzywał.
Shot it, no, I'm a slayer. Shot it, tree like man. Fuck a bit right here. Driving Cooper Rodeo. I'm about to get his whole hell. I sat down, crust, to my neck.
Spoko. W sensie jak wydał dla fanów, spoko. No, yy, moim zdaniem... Moim zdaniem wolałbym, żeby wydał kurwa numer Pop Out, nie? Czy jakoś tam nazywa? Pop Out, mówię? Playboi Carti pop, pop, Pop Out? Szkoda, że tego nie wydał. Jako kurwa... Ale to chujowa jakość, ale... Ten numer jest dopierdolony. Szkoda, że tego kurwa nie wydał. A to jest dopierdolone, nie? <laughs> Te dźwięki kurwa tego koncertu. Zajebisty ten numer, szkoda, że tego nie wydał. Dobra, pokaż ten snippet, kurwa. O, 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 I can see ya. Czemu to brzmi, kurwa, i wygląda jak ten...
Okej.
Ej,
Ej, fajny, ja wolę ten głos, nie? Ja jestem fanem bardziej tego głosu, kurwa. Niż, niż stary tego, tego takiego deep voice'u.
Kurwa jebanym internetem do kurwy jebanej!
Ja uważam, że ten, ten, jego, ten, jego, ten jego dźwięk, stary, jest w kurwę lepszy niż ten deep voice. Fajne! <laughs> Fajne, ja lubię takie wesołe od niego numeru, kurwa. Lubię te, tego wesołe numery.
Co tam widzowie? Dlaczego donate'ów nie wysyłacie?
Fajne. Ale mógłby tego pop-out wydać też, nie?
Dlaczego donate'ów nie wysyłacie, widzowie?
Mógłby ten pop-out wydać, kurwa.
Co się stało?